Powitajmy tutaj przebiegających zawodników, zawodniczki. Dla niektórych będzie to przede wszystkim pokonanie własnej słabości. 21 km 97 metrów to dystans półmaratonu. Morderczy wysiłek. Miejmy nadzieję, że wszyscy ukończą dzisiejszą imprezę i ten bieg. Myślę, że wielu jest tutaj takich, którzy po raz pierwszy startują na tak dużym dystansie. Ale wiemy także, że są jeszcze dłuższe, choćby biegi na 100 km czy biegi 24-godzinne. Niedawno w Polsce były właśnie Mistrzostwa Świata w biegu 24-godzinnym. Biegaczom oczywiście życzymy przede wszystkim poprawy rekordów życiowych, a dla tych, którzy startują, ustanowienia takiego rekordu, który będzie do pokonania, bo zawsze jakiś cel każdy sobie musi postawić, startując w takiej imprezie. Drodzy Państwo, jak zawodnicy...